Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy upłynęły dni oczyszczenia Maryi według prawa mojżeszowego, rodzice przynieśli Jezusa do Jerozolimy, aby go przedstawić Panu. Tak bowiem jest napisane w prawie pańskim. Każde pierworodne dziecko płci męskiej będzie poświęcone Panu. Mieli również złożyć w ofierze parę synogarlic albo dwa młode gołębie, zgodnie z przepisem prawa pańskiego. A żył w Jerozolimie człowiek imieniem Symeon. Był to człowiek prawy i pobożny, wyczekiwał pociechy Izraela, a Duch Święty spoczywał na nim. Jemu Duch Święty objawił, że nie ujrzy śmierci, aż nie zobaczy Mesjasza Pańskiego. Za natchnieniem więc Ducha przyszedł do świątyni. A gdy rodzice wnosili dzieciątko Jezus, aby postąpić z nim według zwyczaju prawa, on wziął je w objęcia, błogosławił Boga i mówił: Teraz, o władco, pozwól odejść słudze Twojemu w pokoju, według Twojego słowa. Bo moje oczy ujrzały Twoje zbawienie, któreś przygotował wobec wszystkich narodów, światło na oświecenie pogan i chwałę ludu Twego Izraela. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kochani, kiedy kończymy w tym roku, w tym dniu dzisiejszego dnia, rok życia konsekrowanego, a my w naszej parafii mamy siostry, to chyba nie sposób inaczej niż dzisiejszego dnia na zakończenie tego roku o słowo świadectwa, podzielenie się, zaprosić, poprosić siostry. Siostro Kamilo, serdecznie zapraszam.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Spotkanie z wami z tej strony ambony nie jest dla mnie czymś prostym, ale tak jak wspomniał ksiądz proboszcz, jest powód szczególny. Dwadzieścia lat temu, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku, Ojciec Święty Jan Paweł drugi ogłosił, że święto Ofiarowania Pańskiego będzie dniem życia konsekrowanego na całym świecie. A w tym roku jest jeszcze szczególna sprawa. Dzisiaj kończymy w Kościele rok życia konsekrowanego, który ogłosił Ojciec Święty Franciszek.
I dlatego chciałybyśmy dzisiaj, aby tutaj w naszej świątyni parafialnej wybrzmiało nasze słowo dziękujemy. Chcemy je wyrazić potrójnie. Chcemy podziękować Bogu za dar osobistego powołania. Chcemy podziękować Ojcu Świętemu Franciszkowi właśnie za ten rok życia konsekrowanego, który tutaj przez cały rok wspólnie z Wami przeżywaliśmy. I chcemy podziękować Wam, całej wspólnocie parafialnej wraz z księdzem proboszczem, księdzem Mateuszem, za to, że jesteście dla nas najwspanialszą duchową rodziną. Rok życia konsekrowanego został zapowiedziany przez Ojca Świętego listem pod znamiennym tytułem Radujcie się. W tym liście został pokazany cel i główne zadania tego czasu. Ja po prostu chcę teraz troszeczkę to przy, przywołać, abyśmy na ten okres mogli tak całościowo spojrzeć i w taki świadomy sposób za niego dziękować. Ten czas był okazją dla całego Kościoła, aby pochylić się nad osobami i nad życiem konsekrowanym, zobaczyć ro- rolę właśnie osób konsekrowanych w Kościele. Ale był też drugi aspekt. Chodziło o to, aby osoby konsekrowane spojrzały także w swoje serca, spojrzały na swoje wspólnoty, zastanowiły się, czy realizują w pełni wolę Bożą, czy realizują charyzmaty i pod, podjęły też próbę odnowienia. I dzisiaj pytamy się, jaki jest owoc tego czasu? Czy jest w naszym sercu radość? Co jest w sercu Kościoła? Czy jest większa świadomość, co to jest życie konsekrowane? Powiem, że ten czas był okazją do ogromu inicjatyw, spotkań, konferencji, artykułów o życiu konsekrowanym i przede wszystkim wiele, wiele modlitwy też było w tym czasie. Wszystkie te impulsy miały właśnie na celu, aby uświadomić, że życie konsekrowane znajduje się w samym sercu Kościoła, jako element o decydującym znaczeniu dla jego misji, ponieważ wyraża najgłębszą istotę powołania chrześcijańskiego oraz już tu na ziemi obrazuje dążenie całego Kościoła do zjednoczenia z Chryst- do zjednoczenia z Chrystusem, z oblubieńcem.
Szczerze mówiąc, ilość tych wszystkich wydarzeń czasami zaskakiwała nas same. Nieraz nie nadążałyśmy za wszystkim, żeby wszystko zobaczyć, przeżyć, żeby we wszystkim wziąć udział, aby jeszcze głębiej wejść w istotę i zadania, które przed nami stają i które są w Kościele. Ale właśnie takie było hasło tego roku. Życie konsekrowane w Kościele dziś. I dla, dlatego to wszystko miało swój czas i miało swoje miejsce. To hasło jest na logo, które, które tutaj znajduje się przed ambonką. I ponadto Ojciec Święty na ten czas wskazał też takie trzy podstawowe rysy myśli, które miały i mają życie konsekrowane cechować, które w tym roku w szczególny sposób były podkreślane i realizowane. To są takie trzy słowa: Ewangelia, proroctwo i nadzieja. Ewangelia jako podstawa życia konsekrowanego, jako w tym znajdujemy naszą siłę. Jest to na, na, naśladowanie na ziemi tutaj Chrystusa ubogiego, posłusznego i czystego. To jest ta podstawowa droga w życiu konsekrowanym. Życie życiem Chrystusa. Drugie słowo proroctwo. Kilka dni temu w niedzielę ksiądz proboszcz mówił nam, co to znaczy być prorokiem. My też za- zastanawiałyśmy się nad tym przez cały rok. Życie w miłosnym zjednoczeniu z Chrystusem daje nam siłę do głoszenia Go potem swoim życiem, słowem. Ale nie tylko to. Uważamy, że misja prorocka dla osób konsekrowanych zawiera się w samym życiu, w tym, że żyjemy właśnie dla, dla Niego i z Nim, czyli w samej obecności. Także tu można zwrócić uwagę i spojrzeć habity osób konsekrowanych, nasze suknie za-, zakonne. Jesteśmy często znakiem dla świata, nieraz znakiem sprzeciwu, ponieważ przypominamy ludziom, że człowiek powinien należeć do Boga. Współczesny świat nie zawsze chce i przyjmuje to. Kiedyś w konferencjach na temat życia konsekrowanego ksiądz biskup Ryś mówił o pustyni, pustyni współczesnego świata, na której znaki w postaci osób konsekrowanych są bardzo widoczne i czytelne i tych znaków trzeba coraz więcej. I ostatni rys, nurt, który Ojciec Święty nam pokazał, to nadzieja.
Jest ona już jakby zapowiedzią owocu życia wiecznego, które czeka każdego z nas. My staramy się żyć z Chrystusem, dla Chrystusa w miłości, wspólnie z Nim. I to jest jakby znak, że ufamy, wierzymy w to, że Królestwo Boże jest już tu i teraz, że ono się może do, dokonywać, a dla nas wszystkich w taki realny sposób, że będzie to udziałem w życiu przyszłym. I jeszcze tylko krótko mówiąc o życiu konsekrowanym i wyrażając ogromną wdzięczność, nie możemy zapomnieć o jego różnorodności, o ogromie charyzmatów, które są w Kościele. Dzisiaj możemy tak obrazowo stwierdzić, że przynosimy je jako bukiet kwiatów, aby złożyć przez, przed Ma- Maryją, aby ona z, z wdzięcznością przedstawiła to Trójjedynemu Bogu. Spotykaliście się na, na pewno w swoim życiu z osobami zakonnymi, które posługują chorym, które przyjmują odpowiedzialność za najuboższych więźniów, za dzieci, zajmują się wy, wychowaniem szeroko rozumianym apostolstwem. I to wszystko jest ogromnym darem Ducha Świętego w Kościele i w tym roku to wszystko szczególnie uświadamialiśmy sobie. My tutaj też starałyśmy się w tym czasie z odnowioną wiernością i zapałem podejmować zadanie, które zostawił nam założyciel. Wychowawczą służbę w rodzinie, młodym dzieciom, ukazując im wszystkim maryjną drogę, cechującą się głęboką wiarą w Bożą opatrzność, a także proste, radosne życie we wspólnocie. Wczoraj było, wczoraj, przed, tak, wczoraj było spotkanie Ojca Świętego Franciszka z siostrami i z osobami konsekrowanymi w Rzymie z okazji jubileuszu Roku Miłosierdzia. I tam ksiądz, Ojciec Święty Franciszek, przepraszam, wspomniał też o takim rysie, jakim jest czułość. Czułość, jeżeli idzie o życie z Bogiem, ale i czułość, jeśli idzie o życie z ludźmi. Przypomniał to wszystkim osobom konsekrowanym. I dla nas ogromną sprawą jest też życie we wspólnocie, które jest integralną częścią naszego powołania. Jesteśmy z różnych stron, jesteśmy różne charakterami, ale staramy się żyć wspólnie, aby właśnie dawać tym świadectwo tego Królestwa Bożego tutaj i teraz. Żyjemy tu wspólnie ze względu na Chrystusa, ale też ze względu na was, aby służyć.
I jeżeli tak zamykając ten rok konsekrowany, przywołam jeszcze tylko kilka spraw z winowskiego naszego podwórka. My tutaj chcemy serdecznie dziękować Bogu za to wszystko, co się nam udało tutaj zrobić na miejscu. Odbyło się w maju czuwanie modlitewne dla wszystkich osób konsekrowanych z okolic Opola przed zesłaniem Ducha Świętego. Odbyło się miesięczne skupienie w listopadzie dla sióstr całej diecezji. Był nasz udział w różnych celebracjach, ale były też proste, krótkie nabożeństwa odpustowe w naszym sanktuarium z modlitwą za osoby konsekrowane i z prośbą o nowe powołania. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy wspólnie z nami w tych nabożeństwach uczestniczyli. Drugi wymiar wdzięczności za dar osobistego powołania. Papież Franciszek jako motto tego roku przed listem, który skierował, powiedział takie proste słowa do konsekrowanych. Chciałem powiedzieć jedno słowo, tym słowem jest radość. Zawsze tam, gdzie są konsekrowani, zawsze jest radość. I właśnie ten rok miał dla każdej osoby konsekrowanej wymiar bardzo osobisty. Był okazją, aby na nowo uświadomić sobie, że Bóg spojrzał na każdą z nas i na każdego powołanego. Że była chwila w naszym życiu, gdy usłyszałyśmy słowa: jesteś ważna dla mnie, kocham Cię, liczę na Ciebie. Jezus mówi to każdemu powołanemu, ale z tego rodzi się właśnie radość, radość chwili wewnętrznej pewności, że nie jesteśmy jedni z wielu, ale szczególni. Kilka dni temu podczas konferencji usłyszałyśmy przywołane słowa księdza biskupa Bagińskiego, który kiedyś powiedział, że Bóg w każdym powołanym widzi coś pięknego. Bardzo mnie osobiście te słowa wzruszyły. Każdy powołany ma inną historię. Każda z nas, sióstr, nosi w sobie inną tajemnicę piękna. Także obecni wśród nas kapłani, oni też usłyszeli to słowo: pójdź za mną. Ale zawsze u początku powołania jest suwerenne wezwanie Boga i wolna odpowiedź człowieka. Możemy przypomnieć słowa Jezusa w czasie ostatniej wieczerzy, gdy powiedział do apostołów: nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. To Chrystus powołuje, abyśmy szli za Nim w życiu konsekrowanym. A to oznacza, że nieustannie trzeba dokonywać tego wyjścia od nas samych, aby koncentrować swoje życie wokół Chrystusa i Jego Ewangelii, wokół Jego woli. Często rezygnujemy z własnych projektów na życie, aby móc powiedzieć za świętym Pawłem: teraz już żyję nie ja, ale żyje we mnie Chrystus.
Podjęcie tej drogi jest też sekretem naszej radości, dzieleniem życia na co dzień z Jezusem. Dlatego prosimy Was bardzo, abyście wspólnie z nami dziękowali za dar tego wezwania, ale także abyśmy prosili tu wspólnie o dar nowych powołań, może także z Winowa. Trzeba mieć wielkie pragnienia, Bóg je spełni. I na koniec chciałabym wyrazić takie, taką ostatnią wdzięczność, może ona naj, najbardziej jest dla nas istotna w tym dzisiejszym słowie. W imieniu moim i sióstr chciałam podziękować Wam wszystkim, całej rodzinie parafialnej w Winowie, która już od ponad trzydziestu lat przyjęła nas tutaj i traktuje nas jak swoje siostry. My się zmieniamy, ale Wasza przychylność i życzliwość jest zawsze ogromna. Dziękujemy za wszystkie te lata, za każdy przejaw dobra, za codzienną pomoc. I to wtedy, gdy drzwi skrzypią albo coś z kranu cieknie. I za troskę, aby na naszym stole nigdy nie zabrakło pożywienia. Ale przede wszystkim dziękujemy za modlitwę, za szacunek, który nam okazujecie, a który świadczy o waszej ogromnej wierze. Tutaj ktoś, jedno z dzieci biega, ja chciałam przywołać taki obrazek. Chyba w piątek szłam do kościoła, a mały Tobiasz szedł z rodzicami do sanktuarium. Jak zwykle w biegu, gdy mnie zobaczył, stanął, spojrzał i tak spontanicznie zawołał: siostra. I po, pobiegł gdzieś dalej w swoim dziecięcym pośpiechu. Powiem, że ta chwila też była dla mnie bardzo ważna, wzruszająca i dla takich chwil wa- warto żyć, bo to znak, że nie jesteśmy tutaj anonimowe, że rośnie w Winowie nowe pokolenie, które wie, że tutaj są siostry. Kochani, z wdzięcznością zapewniamy Was o naszej modlitwie, o codziennej pamięci przed Jezusem Eucharystycznym i Jego Matką, naszą trzykroć przedziwną Królową i wychowawczynią w sanktuarium. Przez jej ręce prosimy każdego dnia, aby Winów, aby miłosierny Bóg otaczał Winów i wszystkich jego mieszkańców swoją miłością, opieką i błogosławieństwem. Abyśmy tutaj wspólnie wypełnili misję, zadanie, które Bóg ma dla naszej parafii, dla Winowskiego Wzgórza.
Jeszcze raz chcemy podziękować księdzu proboszczowi za dar tej mszy świętej, za otwartość, za kredyt zaufania na początku współpracy i za każde wspomnienie w modlitwie. Serdeczne słowo podziękowania dla księdza Mateusza, dobrego ducha parafii, za jego miłość do Maryi, za codzienną, raczej ukrytą służbę nam też, wsparcie. Bóg zapłać. Dziękuję. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Niektórzy z nas na pewno nie raz byli świadkami, kiedy siostry nasze lub inne w innych zgromadzeniach odnawiają swoje śluby, przyrzeczenia, oddają po raz pierwszy albo po raz któryś siebie i swoje życie Bogu. To jest ten moment, kiedy nasze siostry chcą publicznie przed Kościołem, w Kościele, przed nami, na naszych oczach, na naszych uszach, oddać siebie na służbę Bogu w Kościele. Kochani, to z pewnością dla sióstr jest wydarzenie bardzo ważne. Chciałem was zaprosić do tego, żebyśmy z uwagą słuchali ich przyrzeczeń, ich modlitwy i ich gotowości do służby. Chciałem, żebyśmy tę chwilę przeżyli w takiej postawie stojącej. Wsłuchujmy się więc w słowa tych przyrzeczeń i modlitwy.
Przenajświętsza Trójco, napełnij Twoim błogosławieństwem wszystkie osoby konsekrowane, które zostały powołane, aby wyznawać wielkość Twojej miłości, miłosiernej dobroci i Twojego piękna.
Przenajświętsza Trójco, błogosławiona i błogosławiąca, Tobie na nowo zawierzamy nasze życie i posługiwanie. Ojcze Przedwieczny, uświęć wszystkie osoby konsekrowane, które oddały swoje życie dla chwały Twojego imienia. Wspomagaj je swoją mocą, aby mogły świadczyć, że Ty jesteś początkiem wszystkiego, jedynym źródłem miłości i wolności. Dziękujemy Ci za dar życia konsekrowanego, które z wiarą szuka Ciebie, a pełniąc swoją powszechną misję wzywa wszystkich, aby zmierzali ku Tobie.
Ojcze Święty,
Źródło miłości
i wolności, Tobie na nowo zawierzamy nasze życie i posługiwanie. Jezu, Zbawicielu świata, Ty powierzyłeś swoją drogę życia tych, których powołałeś. Nadal przyciągaj do siebie ludzi, którzy dla współczesnego świata będą świadkami Twojego miłosierdzia, zapowiedzią Twojego powrotu, żywym znakiem dóbr przyszłego zmartwychwstania. Niech żadna próba zła nie oderwie ich od Twojej miłości.
Jezu Zbawicielu, Tobie na nowo zawierzamy nasze życie i posługiwanie. Duchu Święty, miłości prawdziwa, który udzielasz umysłom łaski i natchnienia, odwieczne źródło życia, który doprowadzasz do końca misję Chrystusa przez różnorakie charyzmaty. Prosimy Cię za wszystkie osoby konsekrowane. Napełnij ich serca głęboką pewnością, że zostały wybrane, aby kochać, wielbić i służyć Tobie. Udziel odwagi do podejmowania wyzwań naszych czasów i łaski ukazywania ludziom dobroci i miłości Zbawiciela naszego, Jezusa Chrystusa. Duchu Święty,
miłości rozpal w naszych sercach.
Tobie na nowo zawierzamy nasze życie i posługiwanie. Maryjo, trzykroć przedziwna Matko i zwycięska Królowo, Córko Boga Ojca, Matko Syna Bożego i oblubienicą Ducha Świętego, Tobie zawierzamy wszystkie osoby konsekrowane, aby umiały wychodzić naprzeciw ludziom w potrzebie, a nade wszystko nieść im Jezusa. Wspomagaj wszystkie osoby konsekrowane w apostolskiej pracy i służbie. Ty, która czyniłaś wolę Ojca, okazując gorliwość w posłuszeństwie, męstwo w ubóstwie, a w swym płodnym dziewictwie gotowość na przyjęcie życia, uproś wszystkim konsekrowanym łaskę wytrwania i wierności, aby podążając za Chrystusem, świadczyły o Nim przemienionym życiem. Matko Gromniczna, przez Twoje matczyne ręce i serce pragniemy teraz odnowić naszą konsekrację. Wszechmocny, wieczny Boże, w Trójcy Świętej Jedyny, stajemy dziś przed Twoim obliczem wobec Kościoła i w łączności z wszystkimi osobami życia konsekrowanego całego świata odnawiamy złożone Tobie przyrzeczenia.
Przyjmij, Ojcze miłości i miłosierdzia, nasze oddanie się Tobie. Umocnij nas swą łaską, abyśmy żyjąc święcie, byli dla współczesnego świata czytelnym znakiem Twojej obecności. Niech Maryja Panna, Matka naszego Pana Jezusa Chrystusa, Dziewica Nawiedzenia i Matka Kościoła, wspomaga nas w tej drodze ku Tobie, światłu, które nie zna zmierzchu. Amen.
Dobry Boże, dziękujemy Ci za nasze siostry i za dar tego świadectwa. Przyjmij teraz naszą modlitwę wyrażoną ich sercem, ich wiarą i ich ustami.